Witamy Państwa w magazynie samorządowym Nasz Elbląg. Przed Państwem podsumowanie najważniejszych miejskich wydarzeń. Oto, co przygotowaliśmy w najnowszym odcinku. Rozpoczyna się budowa kąpieliska miejskiego przy ulicy Spacerowej. Zakończyła się modernizacja oczyszczalni ścieków przy ulicy Mazurskiej. A także inne ciekawostki i wybrane daty z elbląskiego kalendarium historycznego. Zapraszamy! To największa i najdroższa inwestycja w historii naszego miasta. Zakończyła się warta ponad 198 milionów przebudowa oczyszczalni ścieków przy ulicy Mazurskiej w Elblągu. Modernizacja obiektu była jednym z priorytetowych zadań na liście samorządu od wielu lat. Dzięki realizacji inwestycji samorząd w sposób kompleksowy rozwiązał problem gospodarki wodno-ściekowej w naszym mieście.
Dzisiaj mówię o tym zupełnie z wielką dumą. Jest kolejny wielki dzień dla Elbląga. To nie jest słowo na wyrost, bo <clears throat> modernizacja i przebudowa oczyszczalni to jest zadanie z kategorii wyzwań, a nie naprawa jakiejś cząstkowa pewnego przedsięwzięcia. Jestem dumny, że my jako samorząd Elbląga możemy chodzić z podniesionym czołem, bo mamy jedne z dwóch najważniejszych spraw załatwione. Na dobrą wodę, na ścieki, które spełniają warunki ekologii w pełni, wydaliśmy 345 milionów. Ponad 200 milionów było z Unii Europejskiej. I to jest nasz wielki sukces. Mówię tu o samorządzie i o pracownikach EPWiK-u, bo bez nich dzisiaj nie byłoby o czym dyskutować.
Ponad 30-letni obiekt, którego budowa rozpoczęła się w latach 70., był bardzo wyeksploatowany i groził katastrofą budowlaną i ekologiczną. Zmodernizowany obiekt spełnia wszystkie bardzo restrykcyjne wymogi prawne i środowiskowe, a zastosowane technologie przynosić będą korzyści ekonomiczne i ekologiczne.
Jesteśmy na nowoczesnej oczyszczalni, na której zachodzą procesy spełniające ideę obiegu zamkniętego.
Pozyskujemy w procesach oczyszczania biogaz, z którego wytwarzamy ciepło i energię elektryczną. Wytwarzamy również kompost i polepszacz glebowy. Wykonana instalacja wody technologicznej pozwala na wykorzystanie ścieków do urządzeń pracujących na oczyszczalni. Jednym z celów jest, aby wytworzony odpad zagospodarować i stworzyć z niego produkt.
Zadanie realizowane było przez 3 ostatnie lata. Generalnym wykonawcą inwestycji była firma Instal Warszawa S.A. Wszystkie prace wykonywane były na czynnym obiekcie, w związku z tym musiały być prowadzone w sposób, który nie zakłócał pracy oczyszczalni ścieków. Warto dodać, że inwestycja objęła przebudowę i rozbudowę aż 72 obiektów.
W praktyce cała oczyszczalnia podlegała przebudowie. Zarówno część mechaniczna oczyszczalni, część biologiczna, bioreaktory, część osadowa. Istotnym elementem dla oczyszczalni, dla miasta jest także wybudowanie agregatów kogeneracyjnych, które pozwalają na odzysk energii i tym samym pokrycie w części kosztów tej energii przez samą oczyszczalnię w ramach po prostu odzysku z osadów biogazu. No, będąc mieszkańcem Elbląga, cieszyłbym się z tego powodu, że przede wszystkim, tak jak już przekazywałem wcześniej, mogłem mieć pewność, że rzeka Elbląg i Zalew Wiślany będzie w dobrym stanie i nie będzie zanieczyszczany przez ścieki.
Zadanie było częścią projektu pod nazwą Modernizacja gospodarki ściekowej w aglomeracji Elbląg, który oprócz przebudowy oczyszczalni ścieków obejmował również budowę i przebudowę części sieci kanalizacji sanitarnej wraz z przepompowniami ścieków. Wartość wszystkich prac wyniosła 212 milionów złotych, z czego 107 milionów stanowi dofinansowanie z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w ramach programu Infrastruktura i Środowisko na lata 2014-2020. 9 czerwca 2025 roku to będzie ważna data dla Elblążan. Wiąże się ona z zakończeniem budowy kąpieliska miejskiego przy ulicy Spacerowej. Inwestycja, tak bardzo oczekiwana przez mieszkańców, właśnie się rozpoczyna. Prezydent Elbląga Witold Wróblewski podpisał umowę z wykonawcą zadania firmą Strabag.
Dzień podpisania umowy jest ważnym dniem tutaj dla życia miasta. Sam basen, myślę, że to jest inwestycja wyczekiwana <clears throat> przez mieszkańców. Powstanie basen główny, Rwąca rzeka, zjeżdżalnie, boiska rekreacyjne, także myślę, że to będzie fajna, fajna inwestycja. Dziękujemy za wybór naszej oferty. Dziękujemy za zaufanie i jestem przekonany, że w czerwcu 2025 roku Elblążanie będą mogli korzystać z obiektów nowego, nowoczesnego parku wodnego przy ulicy Spacerowej. To jest racjonalny okres wykonania, 20 miesięcy. No teraz wchodzimy w okres zimowy, ale mamy całe, całe lato przyszłego roku. Tutaj te prace muszą się zacząć od posadowienia, bo to są niekorzystne warunki posadowienia, czyli wszystko będzie wykonywane, w zasadzie wszystkie obiekty łącznie z nieckami są posadowione na palach, więc od tego trzeba zacząć, tam jest warstwa namułów. No i jestem przekonany, że w te 20 miesięcy wykonamy ten obiekt.
Budowa kąpieliska to trzeci z czterech etapów rewitalizacji tego obszaru. Koszt całej inwestycji wynosi nieco ponad 90 milionów złotych, z czego dofinansowanie to ponad 60 milionów, pochodzące z programu rządowego Fundusz Polski Ład. Pozostała kwota, czyli 32 miliony, pochodzić będzie z wyemitowanych przez samorząd obligacji. Za taką opcją podczas ostatniej sesji zagłosowało 19 spośród 25 radnych.
Chcę powiedzieć, że nie moglibyśmy mówić o tej inwestycji, ponieważ przypomnę to, co Państwu wielokrotnie podnosiłem i podkreślałem, dochody miasta Elbląga, jak i myślę wielu samorządów, się zmniejszają. W naszym przypadku to jest w ciągu ostatnich 3 lat 307 milionów złotych. Te 307 milionów powoduje, że samorządy, w tym również nasze miasto, przy wzroście kosztów najniższej krajowej energii, paliw, płac i tak dalej, i tak dalej, powoduje, że byliśmy zmuszeni, tak to chcę powiedzieć, zmuszeni do tego, żeby na sesji Rady Miasta postawić temat obligacji na 32 miliony. Bez obligacji dzisiaj podpisania tej umowy by nie było, bo nie mamy na tyle w budżecie środków po stronie dochodów, żeby móc pokryć wkład własny.
Teren inwestycyjny obejmuje 35 254 m2. Powstanie na nim nowoczesna infrastruktura basenowa, w tym niecka główna, brodzik dla najmłodszych, 5 zjeżdżalni wodnych, a także zaplecze sanitarne, zespół boisk rekreacyjnych i plac zabaw dla dzieci. Projekt zakłada również zagospodarowanie terenu. Jednorazowo z kąpieliska będzie mogło korzystać 1000 osób. Wykonawca ma 20 miesięcy na zrealizowanie prac. Wielkimi krokami zbliża się jedna z największych imprez sportowych w mieście. 9. Elbląski Bieg Niepodległości. Biegacze w biało-czerwonych barwach wypełnią ulice Starego Miasta. Sportowe wyzwanie podejmą dzieci i dorośli. To już tradycja, że 11 listopada impreza sportowa podzieli się na kilka części. W pierwszej kolejności na starcie pojawią się dzieci i młodzież do lat 14, którzy pobiegną kolejno na 50, 100, 200, 300, 400 i 500 metrów. Dorośli do pokonania będą mieli 10 km w biegu głównym. Drużyny będą mogły przebiec trasę również w formie sztafety. Zgłoszenia do 9. Elbląskiego Biegu Niepodległości przyjmowane są do 8 listopada lub do wyczerpania limitu miejsc, jedynie za pośrednictwem strony elektronicznezapisy.pl. 101 lat temu w wyniku zmian w podziale administracyjnym Niemiec Elbląg znalazł się w granicach peryferyjnej prowincji Prusy Wschodnie. W roku 1929 oddano do użytku szkołę męską imienia Friedricha Ludwiga Jahna, niemieckiego pioniera kultury fizycznej i teoretyka gimnastyki. Dziś jest to sportowa szkoła podstawowa nr 3 imienia polskich olimpijczyków. 9 października honorowy obywatel Elbląga, matematyk profesor Henryk Iwaniec skończył 76 lat. W roku 1959 podjęto decyzję o wydawaniu rocznika elbląskiego. Redaktorem naczelnym został dr Marian Biskup. Pierwszy tom rocznika ukazał się w 1960 roku. 49 lat temu w Elblągu otwarto filię Politechniki Gdańskiej. Uruchomiono dwa kierunki dzienne: budownictwa lądowego oraz budowy turbin. 43 lata temu zawiązał się Społeczny Komitet Budowy Pomnika Ofiar Grudnia 70. Na jego czele stanął Tadeusz Chmielewski. Pomnik odsłonięto 20 grudnia 1980 roku. 41 lat temu rolą Romea w sztuce Szekspira na deskach Elbląskiego Teatru zadebiutował Mirosław Siedler. Spektakl dyplomowy reżyserował Jan Machulski.
40 lat temu powstał Młodzieżowy Dom Kultury. 37 lat temu założono chór Kantata. Pierwszym dyrygentem była Urszula Jędrzejewska. Wyższe Seminarium Duchowne Diecezji Elbląskiej ma 31 lat. Seminarium ulokowano w dawnej szkole zawodowej przy ulicy Blacharskiej, dziś Bożego Ciała. 10 października 1999 roku odbyły się konsultacje społeczne w sprawie przynależności Elbląga do województwa pomorskiego.